Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone dwudziestego siódmego maja i zapraszam Was na Wasz króciutki horoskop roczny. Aura tego, tego roku przed Wami jest, symbolizuje karta pszczół. Jest to karta związana z pracą, jest to karta związana również z takimi dobrymi efektami tej pracy. A więc tutaj rok zapowiada się bardzo pracowity i, ta, i rok ten przyniesie Wam takie namacalne efekty tej Waszej pracy, tak? A więc na pewno będą podwyżki, na pewno tutaj uda się dostać awans, jeżeli na, takie, na nim Wam właśnie zależy i o niego się staracie. Karta mówi o tym, że będzie dużo ofert pracy dla osób szukających jej, ale ogólnie pokazuje taki rytm, mocno zapracowany rok. Co będzie trudnego? Tutaj mamy kartę statku. Ta karta zapowiada mm, dalekie trasy, zapowiada przeprowadzki, takie na dłużej do innego kraju albo na zupełnie inny koniec Polski, tak, nad, gdzieś nad morze. Kochani, ta karta również mówi o, jest symbolem duszy, a więc jeżeli interesujecie się głębiej rozwojem duchowym, to tutaj możecie być trochę niezadowoleni z tego, że ten rozwój nie przebiega tak szybko, jakbyście sobie tego życzyli. Karta mówi również o wzroście pieniędzy, o tutaj, o tym, o takim o zastrzyku dużych pieniędzy, tak? I w momencie, gdy ona jest tutaj w trudnościach, to po prostu oznacza, że musicie się bardziej do tego przyłożyć, lepiej to wszystko zaplanować, żebyście mogli spokojniej czekać na realizację tych waszych marzeń. A co będzie tutaj taką miłą niespodzianką? A więc coś związanego z tajemnicą, z książkami, z literaturą, coś związanego z pisaniem, coś związanego z dziedziczeniem, coś związanego z zapisem, z otrzymaniem jakiejś nieruchomości, z zakupem nieruchomości. Ta książka bowiem, no proszę sobie ją skojarzyć z czymkolwiek tam pasuje akurat do waszego życia, a więc jeżeli kupujemy coś, czy to zapisujemy to w księgi wieczyste, prawda? Książka jest też taką, taką naszą, taką naszą księgą życia, a więc tutaj, skoro jest niespodzianka, to znaczy, że na naszej drodze wydarzy się coś, co będziemy długo pamiętać i z czego będziemy mogli długo korzystać i cieszyć się tym. Ta karta jest pełna szczęścia, ale i pełna niespodzianki, pełna tajemniczości. Tak więc albo odkryjecie coś, o, na, jakąś tajemnicę, o którą, którą odkryć próbowaliście od bardzo dawna, albo też, jeżeli chcecie sami coś ukryć, no to jedyna osoba, która w jakiś sposób mogłaby to zdradzić, no nie będzie mogła już tego zrobić, tak? Czyli jest tutaj taka radość dla Was. Moi kochani, życzę Wam fantastycznego roku, niech Wam się szczęści i do usłyszenia.